Proszę Państwa, już czuć te emocje, już czuć to napięcie. Tyle czekania, ale w końcu startujemy. Mam nadzieję, że mecz sprosta oczekiwaniom, a my będziemy doskonale się bawić. W każdym razie mamy pełne podstawy, by na to liczyć.
Nottingham Forest.
Czy staną na wysokości zadania? Przekonajmy się.
Number twenty-four, Serge Aurier. Number thirty, Willy Boly.
Dzisiejsze spotkanie rozgrywane jest na The City Ground w Nottingham.
Thank you. Enjoy the game.
Zobaczymy, co przygotowały sztaby szkoleniowe obu drużyn. Liczymy na dobry spektakl. A za mikrofonem w gotowości czeka Jacek Laskowski oraz Tomasz Smokowski. A dzisiaj mamy dla Państwa kwintesencję dobrego futbolu. Angielską Premier League. Nottingham Forest zmierzy się z Arsenalem.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
I mamy rzut wolny, jednak tutaj przekroczył przepisy. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Martin Odegaard to prawdziwy diament, który swoją grą przyciąga ludzi na stadion. Każdy trener chciałby mieć takiego piłkarza w składzie.
Mało kto tak prowadzi grę i rozumie się z drużyną. Nie zdziwię, ale popatrzmy, bo mają okazję.
A, teraz pokazał, co potrafi. Teraz Gabriel Martinelli. Teraz Martinelli. Gabriel Martinelli. Ale był czujny, brawo. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca. Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Piłka poza boiskiem. Out. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Było groźnie, ale piłka odbija się od broniącego zawodnika. Będzie rzut rożny. Głęboka ta centra z narożnika. A jednak górą bramkarz, choć przy tym kornerze nie ułatwiali mu zadania. Gabriel Martinelli. Kai Havertz. Gabriel Martinelli. No i po ataku, dobra interwencja. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Szkoda tego kontrataku, wystarczyło to trochę lepiej rozegrać. Yates. Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Bukayo Saka. Odegaard. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. I Havertz! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Havertz ma teraz piłkę. Odegaard w posiadaniu piłki. Teraz Martinelli. Uwaga, szansa na prowadzenie! I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia. Można się było spodziewać, że taka taktyka w końcu się opłaci. Bez pośpiechu, doskonała wymiana piłki, oczekiwanie na błąd przeciwnika i wykorzystanie tego błędu bez litości.
Goal for Arsenal, number four, Ben White.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Mamy przewinienie, ale sędzia pozwala na dalszą grę. Bukayo Saka.
White. Arsenal naciska teraz rywali. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Nie utrzymali teraz piłki. Declan Rice. Rice. White. Eddie Nketiah. Havertz. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Serge Aurier. Ha! Piłka zostaje na placu gry. Może być ciekawie. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala. Spokojnie utrzymuje się przy piłce. Martin Odegaard. Rice. Havertz ma teraz piłkę. Odegaard w posiadaniu piłki. Wow! Co za bramka! Z woleja do siatki. Pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
Co za strzał! Ten wolej aż poderwał kibiców z miejsc. Ależ fantastyczne uderzenie, instynktowne ułożenie ciała i piłka zatrzepotała w siatce. Widzimy, jak zmartwiony jest menedżer, którego zespół zamiast próbować odrabiać straty, traci teraz kolejną bramkę i bodaj wszelkie już szanse na korzystny wynik.
Goal for Arsenal, number eight, Martin Odegaard.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Zatem ruszamy z drugą połową. Arsenal w pierwszej części był wyraźnie lepszy. Co pokaże teraz? Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Bukayo Saka. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Arsenal przesuwa ciężar gry pod bramkę rywali. Yates. Stracili teraz piłkę. Teraz Declan Rice. Odegaard w posiadaniu piłki. Czy będzie z tego bramka? I piłka za linią końcową. Ale zaraz może być groźna wrzutka z rzutu rożnego. Teraz Declan Rice. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Willy Boly. Yates. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Worrall. Niecelne zagranie. Bukayo Saka. Martin Odegaard. Kai Havertz. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Strata, przejmują piłkę rywale. Nie daje sobie odebrać piłki. Serge Aurier. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Piłka zmierza w stronę bliższego słupka. Tyle, że piłka grana była w zasięgu rąk bramkarza. To on ją zgarnął.
Sports car, that's a red sports car parked outside main reception. Please return to your vehicle.
Teraz Zinchenko. Teraz Nketiah. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Ależ okazja na gola! Tak, teraz pokazał, co potrafi. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Saka otrzymuje podanie. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Teraz Nketiah. Czy trafi? Pierwszorzędna teraz parada. Pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Eddie Nketiah. Uderza na bramkę. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie. Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Teraz Gabriel Martinelli. Co teraz? Świetnie, znów zblokowany strzał. Piłka prosto do Jorginho. Zagranie w okolice pola karnego. A więc już wiadomo, jeszcze dwie minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Sunie skrzydłem z piłką, przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni. Obiecująca wrzutka. Tak jest! Czyli jeszcze nie wszystko tutaj przesądzone. Czyli będziemy mieli bombową końcówkę.
Zobaczmy powtórkę tej bramki. To była centra palce lizać, idealnie mierzona. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą trzech punktów.
Drużyna i jej kibice muszą się pogodzić z dzisiejszą przegraną, bo cóż innego im pozostaje. Wynik orbitował wokół remisu, a ostatecznie wylądował na stacji porażka. Cóż, tak bywa.
Muszę przyznać, że Martin Odegaard naprawdę przykuwał uwagę w dzisiejszym spotkaniu. To był bardzo dobry mecz w jego wykonaniu.
W tym wypadku warto podkreślić dobry, a momentami nawet znakomity występ. Bramka na koncie, a do tego jeszcze zwycięstwo drużyny. Czego chcieć więcej, prawda?